Cześć wszystkim, z tej strony Kiram i zapraszam was do kolejnego odcinka z mojego świata Minecraft, świata, w którym sobie przeżywamy różne przygody oraz budujemy różne fajne rzeczy. Jak widzicie, za mną troszeczkę inny teren, jestem w takiej małej wiosce, o, nawet pan Iron Golem jest. Natomiast nie wioska jest dzisiaj tematem naszego odcinka, choć możemy, bo mamy tutaj, jak zaczynam nagrywać odcinek połowę dnia, możemy sobie szybko ją zwiedzić, a ja opowiem o planach. Także ostatnio mieliśmy parę odcinków z budowania, także wrócimy sobie troszeczkę do, do chodzenia. Szczerze mówiąc, miałem w troszeczkę innym miejscu zacząć, ale no tak płynąłem, mówię, a zaczniemy sobie od wioseczki. Ta wioska jest totalnie pusta, totalnie jasno. Tu łóżko zabrałem, bo oczywiście jak się przygotowywałem, to nie wziąłem ze sobą łóżka, no bo po co łóżko na przygodę? Także tak to wygląda. No dość kiepsko wygenerowała się nam ta wioska. Ja nie pamiętam, czy ja w niej byłem. Miałem tu mapę odkrytą, to mogłem być. Miałem w ogóle tak naprawdę zacząć od innej wioski, w innym miejscu, w lesie świerkowym. Natomiast no pobłądziłem troszeczkę, ale tutaj też jest wioska. Tam, jak widzicie, mamy ruiny portalu, ale to tam nie będziemy iść nic specjalnego. A celem naszej dzisiejszej takiej przygody, wędrówki jest, jak widzicie, mam mapę w ręce, te białe szczyty. Ponieważ ja tam byłem, teraz nie pamiętam na którym paśmie, na którym paśmie tym górskim były te, ta, to do czego chcę dojść, tam taką fajną strukturę spotkałem, fajną, no, fajną, nie fajną, strukturę, której jeszcze po prostu nie było u mnie na odcinku żadnym, który wam pokazywałem, także powoli sobie będziemy iść. Będziemy iść sobie w te góry, zobaczymy w ogóle, co tam słychać, co tam można zobaczyć, bo chyba w takich wysokich, ośnieżonych szczytach jeszcze nie byliśmy. Jeżeli byście się zastanawiali w ogóle, gdzie jesteśmy, bo to jest tak, nie, nie, chyba wam pokazywałem kiedyś, albo pokazywałem na live'ie, to jeszcze zrobimy może, zanim ruszymy sobie takie porównanie. O, ja będę iść. Jeżeli widzicie, o, tutaj mamy mapkę, to jest ta nasza poprzednia mapka, natomiast yy, mamy jeszcze tutaj, o, jesteśmy zaraz na krawędzi, czyli jakby nasza krawędź mapy, tutaj na zielono zaznaczony jest nasz domek i z fioletowym sztandarem i tutaj w prawym dolnym rogu się łączą tutaj te dwie mapy. Także tak to wygląda. Łóżko nam jest niepotrzebne, mapę dobrą wziąłem. Nie, niedobrą, to miała być tu, to miało być tu, to jest, ta łódka to jest mi niepotrzebna w ręce, ale niech będzie. Dobra, lecimy sobie na te ośnieżone szczyty.
Tu jakaś jaskinia przy okazji. Czyżby, czyżby? Nie, tylko takie to podejście. Dobra, zaczynamy naszą wspinaczkę. Tu sobie siekierę przygotowałem, ale chyba przejdę, przejdę. O, widzę, słoneczko już nam się chyli ku zachodowi. Także za wiele nie zobaczymy. O, mamy ul, a to ciekawe, czy ja wziąłem sobie z jedwabnym dotykiem. Nie. Szkoda, przydałoby mi się. Chociaż miodu mamy tyle, że ule, ale to, to się nazywa chyba gniazdo pszczół, ładnie wygląda, nie? Tak bardziej niespotykanie. <clears throat> Tu dynie rosną, także jesteśmy prawie na szczycie, zaczynają się nam świerki. Przejdziemy sobie tym pasmem górskim troszeczkę. No właśnie, tutaj nie byliśmy chyba nigdy. Ja tu byłem chyba gdzieś poza odcinkami kiedyś. No i teraz tak, zaczyna nam się hmm, tutaj noc, to może ja sobie bym tutaj łóżko rozłożył gdzieś. Nie wiem, to już wszędzie śnieg mamy dalej. Dobra. Tu jakaś jaskinia. Dobra, dobra. E, także zrobimy sobie tutaj gdzieś łóżeczko. Czy ja już mogę się kimnąć? Jeszcze nie mogę się kimnąć. Że słoneczko nam tutaj nie zaszło. Także kimnąć się jeszcze nie mogę. Może od razu powiem, że założymy sobie buty skórzane zamiast, e, zamiast tych e, diamentowych. Dlaczego? Ponieważ e, możemy trafić w górach na e, sypki, e, sypki śnieg i wtedy się zapadniemy po prostu pod niego. A w skórzanych butach nam to najnormalniej w świecie nie grozi. Możemy sobie chodzić tutaj i nic nam nie będzie. Także wchodzimy sobie tutaj już na górę, zobaczymy sobie, co tutaj mamy. Tu mamy jakieś zejście deski, tam lawa chyba na dole jest, dobrze widziałem? Żeby nam tu nic na głowę nie spadło. O, żeby nam się tu caving zaraz nie zrobił zamiast... A, bo tu jest otwarta chyba, no, to jest otwarte z drugiej strony. Dobra, wychodzimy stąd, bo zaraz się nam zrobi caving, a mieliśmy sobie chodzić po szczytach, ale możemy tu... O, szmaragdy. Proszę bardzo. Tak, to ja lubię. Proszę bardzo. Na pewno sobie tutaj gdzieś może wydobędę troszeczkę śniegu, żeby mieć u siebie. Pszczółka nam lata. Tu jeszcze tak dopiero. Aha, no i tu jest ta otwarta przestrzeń. Tu widzimy żelazo, dużo węgla. Natomiast idziemy jeszcze wyżej. Będąc na szczycie sobie zobaczymy od razu wysokość, jaką udało nam się osiągnąć. Tu jesteśmy tak naprawdę dopiero, zobaczcie, na mapie na krawędzi. Także jeszcze dużo, dużo przed nami. Tu mamy żelazo czy miedź? Żelazo, bo sobie od razu pozwolę wydobyć. Żelazo zawsze się przyda. Zobaczymy sobie do śniegu.
Dobra. Mhm. No właśnie. I lecimy sobie dalej, wyżej, na szczyt zobaczyć, rozejrzeć się, co mamy. O, mamy kozicę! Jak... O, i kolejną wioskę mamy nawet w górach. Fajnie, to sobie może do niej w międzyczasie też zejdziemy. Gdzie jest ta koza? Gdzieś są... Jest. Co ona? Oszalała. To są kozy. Bardzo mi się podobają te moby. Bardzo mi się podobają te kozy. Nie wiem czemu, można je spotkać tylko tutaj. Może sobie byśmy do siebie zabrali? Może gdzieś tam między odcinkami albo na lewo. Ale tych jest dużo, naprawdę. To można śmiało sobie je tutaj wziąć. Parę sztuk do siebie. Po czemu by nie? To co słychać? Tu mamy kolejną wioseczkę. Tych wiosek jest dużo tutaj. A właśnie, bo ja miałem zobaczyć jeszcze od razu na F trzy. Jesteśmy na wysokości, gdzie to było? sto dziewięćdziesiąt jeden. Wysokość sto dziewięćdziesiąt jeden. Czyli jeszcze wyżej możemy wejść, nie? Jeszcze wyżej gdzieś tam jest możliwość wejścia, natomiast no mamy jak mamy. To sobie trochę od razu sobie będę żelazo pozwalał zbierać. Żelazo się przyda zawsze. A tego śniegu ile mamy? No już troszeczkę mamy tego śniegu. Właściwie kulek śnieżnych. Tu mamy szczyt kolejny, ale nam się kończy. No tu jest ta wioska. Dobra, tam jest jakaś dziura, jakiś cave. Idziemy sobie dalej w tamtą stronę, gdzie jest mapa nie, nie odkryta póki co. I zobaczymy, co z tego tutaj będzie. Tu pasmo górskie, widzę, się zaczyna ciągnąć. Fajnie. W dole co mamy? W dole mamy cały czas jakieś jaskinie. Dobra, jesteśmy tu na szczycie. Tu zaczyna nam się chyba cały biom zimowy. Już jesteśmy nawet poza mapą. A nie, kończy się. Myślałem, że troszeczkę więcej tego będzie. O, zombiaczek. Zombiaczek.
Karierę chciał zrobić na YouTubie, wystąpić na odcinku, ale chyba go trema zjadła, spalił się. Dobra, tu mamy świerkowy las, ale tam wszędzie dalej już widzę jest zielono. No nic, będziemy sobie w takim razie podróżować do tego, ile mamy czasu. My jesteśmy w połowie dnia, dobra. To może jak jesteśmy w połowie, to sobie zejdziemy szybko zobaczyć tą drugą wioskę, co tutaj ją widzieliśmy. Wioskę, właściwie wioseczkę, o, żelazo. Ja nie jestem pewien, czy ja w niej w ogóle nie byłem. Ona jest już splądrowana, także zobaczymy, co tam w trawie pisze. I sobie tam zrobimy może małą pauzę w nagraniu. Dla was to będzie chwila. Ja sobie przejdę na drugie pasmo górskie, żeby nie pokazywać wam niepotrzebnie tej yy, zieleni tutaj, bo to przecież mamy na co dzień. Kolejne żelazo. Tutaj w górach wysokich właśnie jest najwięcej żelaza. Dobra. Wykopiemy sobie od razu to żelazo. O, jeszcze więcej. Fajnie. No nie, no ja musowo muszę wrócić po te kozy. Muszę im zrobić jakieś fajne miejsce, tak żeby się czuły jak w domu, jakąś imitację małą gór. Dobra, schodzimy sobie do, do górskiej wioski i zobaczymy, co tu słychać. Tu nam się droga urywa. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę się nami nie przejmować. My tu tylko na chwilę. Chyba że będzie coś fajnego, no to splądrujemy, ale, ale nie wygląda, jakby to miało być coś fajnego. Kolejny domek mały, łóżeczko. Teraz nie wiem, czy ja już tutaj byłem, dlatego to jest takie puste. Bo to nie jest to, gdzie zaczynaliśmy, więc... Hmm. Tam mamy tylko... Domków nie ma, tu w dole coś? Nie, domków nie ma. Pan Iron Golem. Na pewno tu nie byłem, bo dzwonek wisi, bo ja dzwonki zawsze zabieram. Oczywiście, że zrobię to i w tej chwili. E, jakby tutaj było. Weźmiemy sobie jeszcze Tu robię bloki śniegu, bo wtedy mniej nam zajmuje. Z cztery możemy sobie zrobić bloki śniegu. dwadzieścia dwa na razie wystarczy. Tak naprawdę mam teraz już śniegu, żeby zrobić bałwana, a jak zrobimy sobie bałwanka, no to możemy sobie ten śnieg farmić, <clears throat> zrobić sobie farmę śniegu. No nic, dobra, ja już wyruszam w tamtą stronę powoli, tam za te góry. No i słyszymy się za chwilkę. Ja sobie jeszcze poczekam może, albo na miejscu poczekam, aż nocka nam przejdzie, żeby w nocy nie chodzić. Będzie bezpieczniej, będzie lepiej widać. Także słyszymy się za momencik. I witam Was serdecznie z powrotem. Jak możecie widzieć po mapie, jesteśmy już przy tym drugim szczycie, przy tym drugim paśmie. Tu mamy kolegę osiołka. Myślę, że osiołkiem, osiołkiem się też zajmiemy niedługo, ponieważ chciałbym mieć osiołki. Gdzieś zrobimy sobie, myślę, taką małą, może nie stadninę, tylko kurczę, jak to się mówiło, mm, nie stadninę, tylko taką małą zagrodę, ponieważ osiołki możemy jeździć na osiołkach, tak jak na koniach, tyle że mogą nam przewozić skrzyneczkę i mamy parę dodatkowych miejsc. Nie pamiętam już teraz dokładnie ile, ale parę ich tam było. Tu standardowo sobie podbudujemy. Raczej się tu wracać nie będę, także mogę sobie śmiało tak zabudować. Nie będzie mnie to nigdzie później drażnić w oczy. I teraz tak, jesteśmy tutaj na tym naszym szczycie ośnieżonym. O, znowu mamy kozy, fajnie. I teraz tak, czyżbym ja przegapił? Co my tu mamy? Postęp lekki jak piórko, o właśnie. Czyli w tym momencie byśmy, gdybyśmy nie mieli butów, nadepnęliśmy na sypki śnieg. Gdybyśmy nie mieli butów skórzanych, byśmy się zapadli po prostu pod śnieg. A tutaj jest struktura, o której mówiłem. Już się wystraszyłem, że pomyliłem. Ja tu byłem, troszeczkę rozgrzebałem tą strukturę, bo się zapomniałem. E, już tu nic nie naprawiałem. Ta struktura to jest iglo. E, częstotliwości występowania w górach wam nie podam, bo nie wiem. Natomiast można się na takie iglo natrafić i zobaczymy sobie. Tutaj normalnie tutaj są dywaniki. E, już nie pamiętam, tu jest wszystko tu przykryte. E, natomiast tutaj e, mamy zejście pod trapdorem, zejście na dół i interesuje właśnie nas to, co się znajduje na dole. A może sobie przerzucę pochodnie do pewności gdzieś tutaj do ręki. I teraz tak, tutaj mamy pająka. Pająk to gdzieś za ścianą chyba chodzi. Mamy osadnika zombie oraz zwykłego osadnika. Gdzie ta ekipa się tu pozbierała? Przepraszam.
Pająki. No osadnik to tutaj nam ten. Tu mamy co? Mamy miksturę słabości. Jeżeli damy właśnie wieśniakowi na miksturę słabości, a później złote jabłko, to zamieni nam się on w zwykłego tutaj mm, osadnika. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Weźmiemy sobie miksturkę słabości, wrzucimy w niego. Mamy efekt na nim, na sobie też przy okazji mamy efekt. I jabłuszko. No i to on sobie się tam potem z czasem zmieni nam w zwykłego osadnika, dzięki temu, że była i mikstura słabości, i to złote jabłko. Tu więcej nic, jak z tego co widzę, to nie ma. Ten możemy sobie zabrać, doniczkę sobie zabierzemy, myślę. Kociołek sobie zabierzemy. Interesują mnie od razu bloki popękane, zamszone, chociaż już tam sobie robię też, bo będą nam potrzebne. Jeszcze rozkopiemy, trzeba by do pewności. A, ha, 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 ha. O, tutaj teraz tego ustrojstwa nam wyszło. O, teraz się będzie pełno ich spawnować. Dobra, uciekamy. Znaczy ja ucieknę, teraz jestem w stanie ucieknąć. Dobra. Teraz nie pamiętam, jak to się nazywało. Ale... No dalej. O właśnie, już to co chciałem mamy założone. Dobra. Muszę sobie zjeść. No, żeby jaj nie było, że zaraz zginę od tego. Dobra. Udało się nam uciec. To były takie stworki. Teraz kurczę, nie pamiętam, jak one się nazywały. Eee... One się chowają w kamieniach, nie? Właśnie. I tego jest coraz więcej, coraz więcej, nie? Także najlepszy sposób to jest po prostu <laughs> wiać. Trochę było walki, trochę emocji było na koniec. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Crafting. Tutaj mamy, tu sobie możemy schować. Co kamienne cegły sobie schowamy, powyrzucam sobie zaraz to wszystko, co tutaj jest niepotrzebne. Jeszcze się rozejrzymy przy tym iglo. Jest to nie, to jest zwykły kamień, ponieważ te stworki, co były tam, one się właśnie chowają w kamieniach. I teraz jak rozpoznać taki kamień? No po prostu wtedy ten kamień szybko jesteśmy w stanie zniszczyć, bardzo szybko. Ja tutaj nie przyczaiłem, no bo mieliśmy diamentowy kilof dobrze zenchantowany, ale normalnie łapką jesteśmy wtedy w stanie szybciej zniszczyć, nie? I wtedy te stworki nam wylatują, one są dość agresywne.
No, tu widzę, mamy następne wielkie pasmo górskie. Tu owca nam beczy. Natomiast jak na jeden odcinek, to chyba emocji nam starczy. Słoneczko się chyli ku zachodowi. Także ja stawiam łóżeczko, żegnam się z wami. Myślę, że zrobię tutaj mały porządek w epiku-, w ekwipunku. Niepotrzebne rzeczy po prostu wyrzucę i pójdziemy sobie w następnym odcinku jeszcze zwiedzić tamto pasmo górskie, zobaczyć, co tam słychać w tamtych górach. Może zejdziemy do tamtej jaskini. Natomiast na tą chwilę, na ten odcinek dziękuję bardzo. Dzięki, że oglądaliście. Jeżeli wam się podobało, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, dajcie subika. No i nic, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!